Hubert Szymajda. Jesteśmy na obozie Poland Top Team w Jakubowie. Chwilę po takiej przyjemnej i takiej dość przykrej zarazem, ale chyba bardziej przyjemnej mimo wszystko ceremonii. Nagrodzony pasem zostałeś, jakbyś trochę mógł powiedzieć, jakim pasem i jak się czujesz generalnie, jak plecy? O, tak zapytam.
Tak, <laughs> jeśli chodzi o plecy, no to bardzo pieką. Zwłaszcza, że jeszcze dzisiaj się opalaliśmy. A oczywiście jest to miła niespodzianka. Dostałem po prostu promocję na niebieski pas. 4 walki na 5 wygrałem przez poddanie. Jednakże mam dużo jeszcze takich mankamentów w parterze, które muszę podciągnąć. Cały czas pracuję nad tym. No i mam nadzieję, trochę ten pas jest tak z wyprzedzeniem, ale mam nadzieję, że to była dobra decyzja trenera i po prostu udowodnię, że zasługuję na taki pas.
Po ostatniej walce mówiłeś, że mimo że zwycięstwo, to tam trochę narzekałeś, że nie wszystko tak przebiegało, jak miało przebiegać. Spodziewałeś się małej bury na treningu. Była ta bura po tej ostatniej walce rzeczywiście?
Tak, no tak jak widać, od razu przyjechałem na obóz, cały czas pracuję. Nie odpuszczam, mam takie ciche plany wyjazdu do Norwegii. Mam nadzieję, że uda mi się potrenować trochę w Trondheim. Na przestrzeni kilku tygodni właśnie będę wiedział dokładnie, czy po prostu wypali ten wyjazd, czy wszystko mi się uda.
Jeśli chodzi o ten wyjazd, to tam jakieś konkretne miejsce już wiadomo pewnie coś mniej więcej, tak?
Znaczy, bo to jest trochę taki wyjazd i w celach zarobkowych, i treningowych. Konkretnym celem jest wyspa Frøy, z tego co wiem. To jest gdzieś w odległości około 80 km właśnie od Trondheim. No i właśnie mam nadzieję, że jeżeli dojdzie do tego wyjazdu, no to po prostu będę miał okazję potrenować z niezłymi kotami, nie?
Po raz pierwszy w to miejsce, czy już tam kiedyś miałeś?
Tak, pierwszy raz po prostu lecę poprowadzić też treningi dla mojego znajomego.
Aha, czyli tam zostałeś przy okazji też poproszony, rozumiem, o to, żeby ewentualnie gdzieś tam kogoś pomóc swoimi umiejętnościami.
Tak, to jest tak na zasadzie współpracy. Ktoś mi oferuje po prostu możliwość dodatkowego zarobku, dorobienia sobie, a ja po prostu zaoferuję treningi.
No właśnie, teraz już z tym nowym pasem, już z tą nominacją, to jeszcze dodatkowa.
Encyklopedia wiedzy.
Otóż to.
<laughs>
<laughs> O przygotowaniach już trochę wiemy. Co jeśli chodzi o twoje plany, jeśli chodzi o start?
Takie nieoficjalne plany, no to chciałbym wystartować na Thunderstrike w Lublinie w listopadzie. Już tam jakieś pierwsze rozmowy były podejmowane. Zobaczymy, jak przebiegnie ta walka, o ile do niej dojdzie. No i może jeszcze przed końcem roku, może w grudniu podejmę się jakiejś walki. No fajnie by było zrobić jeszcze ze dwie walki do końca roku, bo tutaj trochę wiosnę musiałem odpuścić ze względu na kontuzję po ostatnich walkach i przygotowaniach.
Powiedz, mówisz teraz, że ten Thunder Strike w listopadzie, to jakby rozumiemy najbliższy jakiś tam koncept, innych jakichś ewentualnych planów gdzieś tam?
No nie, no jeżeli dojdzie do wyjazdu, tak jak mówię, no to będzie około 2-3 miesięcy, więc podejrzewam, że nie uda mi się wcisnąć żadnego terminu z walką, a nie chciałbym też po prostu tak na hura wystartować, bo już mam coraz więcej walk, także coraz ciężsi przeciwnicy, coraz wyższy poziom jest przede mną.
No właśnie, coraz wyższy poziom, coraz ciężsi przeciwnicy, tutaj już ta nominacja w Jakubowie, albo co jeszcze normalnie obóz, normalne treningi. Jak oceniasz ten obóz Poland Top Team?
Ja jestem pierwszy raz, z mojej perspektywy obóz jest bardzo udany, jest dużo zawodników w mojej wadze, mam z kim posparować. Do wczoraj jeszcze był klan Rajewskich, którzy mają naprawdę wysokie umiejętności w tej stójce. Mogłem sobie podpatrzeć tak naprawdę, co muszę jeszcze przepracować, co poprawić. Mogłem sobie porównać swoją stójkę do ich. Co więcej, no sama obecność takich zawodników jak Krzysztof Jotko, Pasternak czy Żelazowski, którego mam niby na co dzień w klubie, ale tutaj jesteśmy 24 godziny ze sobą na dobę praktycznie i możemy porozmawiać o takich niuansach, jakimś sposobie przygotowywania się do walk, dieta, naprawdę poznać taki profesjonalne podejście zawodnika z każdego punktu, nie?
No właśnie, czyli same pożytki, a powiedz, jeśli chodzi o taki wyjazd, o ten wyjazd z Norwegii, to poza tym, że będziesz tam prowadził zajęcia ewentualnie, to sam czego oczekujesz, jeśli chodzi o ten właśnie tam, gdyby doszło do niego i byś mógł tam potrenować?
Jeżeli mi się uda, to chciałbym jakąś półzawodową bądź amatorską walkę tam stoczyć. Po prostu, żeby się sprawdzić dla samego siebie, prawda? Pojeździć tyle, ile mi się uda po prostu po klubach, zobaczyć, jak to tam wygląda, z czym to się je.
No to w takim razie życzymy, żeby to się wszystko powiodło, żeby ten wyjazd był rzeczywiście udany. No i cóż, czekamy na ten pojedynek ewentualnie na Thunder Strike Fight League w listopadzie. Udanego pobytu w Norwegii. Jeszcze raz gratulacje za tą nominację, żeby te plecy tam za bardzo tak nie piekły.
No chyba dzisiaj noc przespana na brzuchu mnie czeka.
No to w takim razie kolorowych snów <laughs> śpiąc na brzuchu.
<laughs>
Dziękuję bardzo.
Dobra, dziękuję.